Dobra, maluchy! Proszę nie wystawiać uszu, ogonów i języków poza autobus. Do ciebie mówię, Tadku!
<laughs> Język wraca do środka! Przepraszam.
Przed nami jeszcze jeden przystanek i jedziemy do szkoły.
Uwielbiam szkołę!
Ostatni przystanek to domki Calskich?
Szkoła, szkoła, szkoła! Dużo tych królików.
A zostało tylko jedno siedzenie.
Wiedziałem, że muszę przewieźć dużo dzieci, ale nie wiedziałem, że jest ich aż tyle!
Wszystkie się tutaj nie zmieszczą.
A zatem zbudujemy większy autobus. Wierć, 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 wierć. Gotowe!
<laughs> No dobra, moje puchate króliczki! Proszę wsiadać!
Szkoła, szkoła, szkoła! Szkoła, szkoła, szkoła!
To już wszystkie króliczki.
Szkoła, szkoła, szkoła!
Albo i nie!
Jest ich jeszcze więcej?
To się nazywa liczna gromadka!
Nie ma już dla nich miejsca!
A więc zróbmy jeszcze większy autobus. Dobra robota! Szkoła, szkoła, szkoła!
A!
Szkoła, szkoła, szkoła! Dobra, jeszcze większy autobus. Szkoła, szkoła, szkoła!
Ech, mam nadzieję, że to już wszystkie króliki.
To wszystkie króliki.
Udało się! Wszyscy drodzy uczniowie, w tym wszystkie króliki są w środku! O, dzięki, dzięki, dzięki!
Najważniejsze, że dojadą teraz do szkoły.
Skoro o niej mowa... A! Musimy już jechać! Nie możemy się spóźnić! Kto jest gotów na zajęcia?
Ja! Szkoła, szkoła, szkoła!
A zatem ruszamy! A zatem stajemy! Autobus jest za długi na to skrzyżowanie! Przykro mi, ale to koniec, koniec, koniec!
Potrzebny nam pieskowóz! Za mną, psiaki! Spokojnie, maluchy! O, dźwig! Są w górze! Wycofaj nas, Reniu!
Już cofam!
Wow!
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.